Witamy w portalu prawy.pl. Dzisiaj zaproszenie do naszego studio przyjęła Iga Grzybowska, prezes Fundacji Ster na Miłość, fundacji, która zajmuje się edukowaniem dzieci dokładnie przeciwnym niż robi to Ponton, czyli w duchu katolickim wychowania do życia w rodzinie.
Zgadza się.
Witamy.
Zgadza się, witam serdecznie. Nasza fundacja powstała właśnie z myślą o młodzieży. Prowadzimy zajęcia zarówno w szkołach gimnazjalnych, jak i ponadgimnazjalnych, właśnie z edukacji seksualnej typu A, czyli edukacji takiej prorodzinnej, w której jesteśmy nastawieni na integralny rozwój człowieka.
Brzmi bardzo poważnie. Jak Państwo to przekazują dzieciom? Bo rozumiem, że trafiacie i do gimnazjów, i do liceów pewnie też.
Mhm.
W jaki sposób przekazujecie to dzieciom, które są trudnym odbiorcą z tego względu, że ten młodzieńczy bunt, wielokrotnie też skrzywienie tą całą ideologią, prawda, plus pornografią, która jest wszędzie. Jednak ta wrażliwość jest mocno u nich już zmniejszona. I w jaki sposób przekonujecie te dzieci do tego, że właśnie czystość, rodzina to są te wartości, które przyniosą im szczęście?
Mhm. Mhm. Zawsze myślę, że stawiamy sobie, jakby na początku chcę powiedzieć, że razem z mężem prowadzimy takie zajęcia i myślę, że w każdym człowieku i tak samo w młodych ludziach jest wiele dobra. Także stawiamy na to, że dzieci są dobre i to dobro trzeba z nich jakoś wykrzesać i te wartości z nich wyciągnąć. My przede wszystkim stawiamy na świadectwo. Myślę, że młodzi ludzie w dobie tak wielu internetu, gier, telefonów komórkowych szybko wyłapują, co jest tak zwanym kłamstwem, a kiedy idziemy i mówimy do nich prawdę. I my tą prawdą chcemy się dzielić. Sami żyliśmy w czystości przedmałżeńskiej. Jest to wielki dla nas dar, ale i zadanie. Czujemy teraz obowiązek na swoich barkach też mówienia o tym, jak pięknie było w tej czystości przedmałżeńskiej i jak ona owocuje w naszym małżeństwie. I młodzi ludzie rzeczywiście to kupują. Myślę, że to, na co przede wszystkim stawiamy, to na to, żeby zaktywizować młodych ludzi, czyli żeby tak przekazać im nasz program profilaktyczny Ku Miłości, żeby ich rzeczywiście zaciekawić. A zaciekawić w sposób taki, że pokazujemy i prezentację multimedialną, i część wykładowa jest, i część, kiedy młodzi ludzie zadają pytania. Mamy taką skrzynkę pytań, co bardzo dobrze się sprawdza.
Kiedy młodzi ludzie zadają nam pytania. Pytania różne, i te życiowe, trudne, i te takie, które nas sprawdzają, na przykład, czy, nie wiem, bardzo lubimy siłownię i co jest, nie wiem, naszą ulubioną potrawą i czy pijemy na przykład alkohol. Chcą nas trochę czasem wypróbować, ale to dobrze, bo też jesteśmy młodzi, też sobie możemy z nimi pożartować, aczkolwiek zachowujemy, prawda, te bariery, kiedy idziemy do nich, chcemy im coś przekazać, dzielimy się, jesteśmy z nimi z jednej strony na równi, a z drugiej strony no, musimy się szanować, prawda? Także dzięki temu, że ten program jest tak rozbudowany i każda grupa klasowa jest inna, prawda? Bo czasem są ludzie, którzy rzeczywiście tą wrażliwość już mają bardzo, że tak powiem, delikatnie nagiętą przez czy pornografię, czy przez wczesną inicjację seksualną. Ale są też takie grupy, które jeszcze gdzieś nie dotykają tych problemów i wtedy też zupełnie inaczej takie zajęcia się prowadzi.
A czy zdarzyło Wam się, że po zajęciach podeszła dziewczynka bądź chłopiec i podziękowała? Jak w ogóle te dzieci odbierają wszystko?
Odzew jest bardzo różny. Zazwyczaj jest to bardzo odzew taki pozytywny. Czasem jest tak, że rzeczywiście młodzi krzyczą, że o, że jesteśmy staroświeccy, że to nie warto, ale zadają tak wiele pytań, że tak naprawdę to nie jest to, że oni nas sprawdzają, tylko chcą się upewnić, czy my rzeczywiście tak żyjemy. Zdarzają się też te miłe rzeczy, kiedy dostajemy maile, kiedy na naszym fanpage'u na Facebooku piszą, że jeszcze raz dziękujemy, że było super. I to jest bardzo budujące i coś, co dodaje nam skrzydeł i chcemy frunąć dalej, że tak powiem. Taka sytuacja chyba, która najbardziej gdzieś tam maluje się w mojej głowie w tym momencie, to moment, kiedy podchodzi do mnie młoda dziewczyna, były to zajęcia w liceum, i mówi: Pani Igo, mi nikt nigdy nie mówił o duchowym dziewictwie. Czyli, że mimo tego, że podjęłam już inicjację seksualną, prawda, ale mogę wrócić na nowo, na prostą drogę, mogę żyć inaczej, mogę czuć, że mężczyźni mnie szanują. Zawsze mówimy o tym duchowym dziewictwie, bo myślę, że to jest bardzo ważny punkt, że niezależnie od tego, jak wygląda Twoje życie, czy gdzieś już zabrnąłeś za daleko, zawsze możesz powrócić do tej drogi czystości, do tej drogi abstynencji seksualnej i pięknie jakby kształtować się do czasu małżeństwa.
To jest o tyle ważne, że dziewczyny, które podjęły tą, przynajmniej tak wynika z badań, dziewczyny, które podjęły tą wczesną inicjację seksualną, bądź czasem też przedmałżeńską inicjację seksualną, to są bardziej narażone na wszelkiego rodzaju depresję. One nie do końca są w stanie się z tym problemem zmierzyć same.
Tak.
A też nie zawsze mają taki kontakt z rodzicami, żeby o wszystkim powiedzieć, żeby po prostu przepracować temat. Też nie sięgają po jakąś taką bardziej fachową pomoc. I to jest tym bardziej cenne, co robicie, no bo Podejrzewam, że nie jedno dziecko, nie jedną dziewczynę, zresztą pewnie panów to też dotyczy, po prostu uratowaliście.
Zgadza się. Myślę, że nie zastąpimy roli rodzica i rodzic jest tu nieoceniony w kontekście rozmów z dziećmi na temat ich własnej seksualności. Myślę, że bardzo duży obowiązek jednak leży cały czas na nauczycielach wychowania do życia w rodzinie. My jesteśmy takim dodatkiem, który jakby wchodzimy na zajęcia i często z tej podstawy programowej właśnie wybieramy te tematy związane z czystością, tematy związane z małżeństwem, żeby własnym świadectwem jakby to poprzeć. Bardzo przykra jest sytuacja, kiedy do szkoły są wpuszczani edukatorzy seksualni, którzy tak naprawdę zabierają bardzo cenny czas tym dzieciom.
Nie tylko czas.
Nie tylko czas, ale przede wszystkim chcę powiedzieć, że robią bardzo dużą degradację w ich umysłach. Nie tylko w kontekście takiej psychiki, bo nikt nie mówi o tym, że jeżeli rozpocznę współżycie seksualne, to potem bardzo może cierpieć moje serce, tak? Czyli też taka choroba ducha po prostu, kiedy to, co już pani tutaj redaktor wspominała, że dziewczyny cierpią, ponieważ to dziewictwo jest bardzo istotne, prawda? Ten pierwszy raz. Nasze ciało i nasz umysł też wszystko pamięta. Wiemy doskonale prawo pierwszych połączeń. Także myślę, że warto o tym pamiętać, że mamy coś, co jeżeli komuś oddamy, coś pięknego, wartościowego, to może później boleć. Niestety edukatorzy seksualni o tym nie mówią. I druga bardzo ważna rzecz.
Oni wręcz pchają te dzieci właśnie w tą przepaść, tak?
Dokładnie.
Poranień wszelkiej maści.
Dokładnie. Hasło pontonu, które mówi, że dzielę się miłością, nie dzielę się HIV. Szkoda tylko, że nie mówią, że nie ma żadnej metody antykoncepcyjnej, która daje nam stuprocentową pewność, prawda? Zobaczmy, Ponton rozdaje prezerwatywy, ich akcja na patelni warszawskiej. Jednak nie mówią, że bardzo wiele osób poprzez prezerwatywę po pierwsze zachodzi w ciążę, a po drugie również zaraża się wirusem.
Oczywiście, no bo wirus jest mniejszy niż te pory w prezerwatywie, o ile się orientuję, tak.
Dokładnie. Także bardzo ważne jest, żeby przede wszystkim przekazywać rzetelną wiedzę i na to stawiamy też na naszych zajęciach, żeby to była rzetelna wiedza, że idziemy do młodych ludzi i stawiamy po prostu sprawę w prawdzie. Pokazujemy różne metody, mówimy też o metodach antykoncepcyjnych, ale pokazujemy, jak bardzo są wyniszczające, szczególnie dla młodych dziewczyn. Widzimy teraz w naszym państwie i nie tylko, myślę, że jest to już problem europejski, kiedy bardzo wiele kobiet nie może na przykład zajść w ciążę, prawda, nie ma poczęć. Zastanawiamy się, z czego to wynika. Bardzo często jest to konsekwencja antykoncepcji, dokładnie pani redaktor, czyli bardzo młode kobiety bardzo wcześnie zaczynają nadużywać antykoncepcji, co później niestety punktuje tym, że niestety nie mogą mieć dzieciątka już w rodzinach.
Antykoncepcji. Mhm. No to jest de facto taka chemiczna sterylizacja na własne życzenie.
Dokładnie.
Tylko o tym nikt nie mówi.
Mhm.
Prowadzicie też Państwo kursy dla rodziców.
Tak, prowadzimy prelekcje dla rodziców głównie o tematyce zagrożeń duchowych dla dzieci, ale również jak rozmawiać z dziećmi o seksualności. Myślę, że jest to szalenie ważny temat i to, co już wcześniej powiedziałam, że nie jesteśmy w stanie zastąpić rodzica. Rodzic tutaj myślę, że jest pierwszy przed nami, przed nauczycielami, przed wychowawcami, przed różnymi prelegentami i to na nim przede wszystkim spoczywa obowiązek rozmawiania z dziećmi o seksualności. Jednak w dobie dzisiejszego czasu widzimy, że to jest bardzo trudne. I pewne rzeczy myślę, że wiemy instynktownie. Sama jestem mamą, więc myślę, że pewne rzeczy wiemy instynktownie, a pewnych rzeczy musimy się po prostu nauczyć. I jak rozmawiać z dziećmi o seksualności, jak dotykać tych bardzo delikatnych tematów, jak wczesna inicjacja seksualna, to właśnie tym się zajmujemy i prowadzimy takie prelekcje dla rodziców.
Jak liczne są grupy, które korzystają z Państwa pomocy?
Jeżeli to jest tylko konferencja, to możemy przyjąć nawet i 200 osób. I to w zależności, jak dyrektor nas poprosi, czy to są na przykład rodzice wszystkich pierwszych klas, drugich, trzecich, bądź na przykład obejmujemy całe gimnazjum. A jeśli chodzi o warsztat, to najlepsza grupa taka, żeby naprawdę wypracować to warsztatowo, to jest tak do 30 osób. I tak samo jest, jeżeli chodzi o zajęcia prowadzone w szkołach gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych.
No właśnie, wróćmy do szkół. Jak jesteście Państwo przyjmowani przez dyrekcję? Bo wiem, że edukatorzy z pontonu po prostu z otwartymi ramionami. A jak jest w Państwa przypadku?
Bardzo, że tak powiem, fundacja nasza działa od 4 miesięcy. Nie wiedzieliśmy, że będziemy mieli aż tak dużo zaproszeń. Są szkoły, które mają miano Szkoła Przyjazna Rodzinie. I przez tę szkołę jesteśmy bardzo mile przyjmowani. Oni chętnie nas przyjmują właśnie w ramach wychowania do życia w rodzinie, bądź lekcji religii, bądź dodatkowo na swoje poszczególne zajęcia. Jeżeli chodzi o inne placówki, to myślę, że już tak głośno zrobiło się o edukatorach seksualnych i o tym, jak wielkie spustoszenie niosą w polskich szkołach, że bardzo wiele szkół, mimo iż na przykład nie są katolickie, bądź nie mają tej opinii Szkoła Przyjazna Rodzinie, również nas chętnie zapraszają.
W tej chwili czeka Państwa wyjątkowo trudne zadanie, z tego względu, że wchodzi nowy program do szkół.
Mhm.
MEN zdecydował o tym, że dzieci będą deprawowane już regularnie w tym momencie. Czy macie Państwo jakąś gotową receptę, co z tym zrobić?
Przede wszystkim pani minister zapowiedziała ten program, jednak on jeszcze nie wchodzi w życie. Na razie to jest na zasadzie powołania grupy ekspertów, którzy mieliby nad tym programem pracować.
Mhm.
Najważniejsza misja i zadanie to teraz w tą niedzielę odbędzie się wielka akcja protestancyjna, czyli Stop Deprawacji w Edukacji, gdzie będą przyjeżdżali rodzice z całej Polski, u nas na krakowskim Przedmieściu w Warszawie. Będziemy się jednoczyć i mówić, dlaczego warto walczyć o dobrą edukację w polskich szkołach. Myślę, że to, co jest bardzo istotne, to od 17 lat w polskich szkołach mamy wychowanie do życia w rodzinie. Przez 17 lat nie było żadnych protestów do ministerstwa, że zajęcia są źle prowadzone. 2 lata temu pani minister zażądała tej zmiany rzeczywiście i nawet stworzyła taki pomysł zrobienia badań, które by zbadały, czy rzeczywiście wychowanie do życia w rodzinie sprawdza się w polskich szkołach, czy nie.
Badania są zaskakująco dobre, czyli że polski program się bardzo dobrze sprawdza. Badania wypadły bardzo pozytywnie, więc pytanie, po co tą edukację zmieniać, prawda?
No właśnie.
Myślę, że bardzo się cieszę z tego, że nasi rodzice protestują, że wychodzą na ulicę, to co zrobiono na przykład we Włoszech czy Francji. I myślę, że musimy się uczyć od krajów, gdzie ta edukacja permisywna została wprowadzona i widzimy konsekwencje, widzimy skutki.
Dramatyczne konsekwencje.
Tak, kiedy są nadużycia seksualne u dzieci już w przedszkolach. Sama jestem nauczycielem, jestem też terapeutą i myślę, że jeżeli młodym dzieciom, tak, dzieciom w wieku wczesnoszkolnym, młodzieży, podamy instrukcję wczesnej masturbacji, a widzimy, że edukacja seksualna typu B miałaby wprowadzać standardy WHO, które byłyby obligatoryjne na całą Europę, które mówią właśnie o wczesnej inicjacji seksualnej już w wieku 16 lat, prawda, o środkach wczesnoporonnych, o antykoncepcji, tak, to zastanawiamy się, jak wielką degradację to zrobi u naszych dzieci. I czemu miałoby taka edukacja tak naprawdę służyć, prawda? I jeszcze jedno, edukacja seksualna typu B tak naprawdę skupia się tylko i wyłącznie na instrumentalnym traktowaniu człowieka, czyli sprowadzamy tak naprawdę dzieci do tego, żeby mówić im o popędach, a wiemy, że człowiek, dziecko, młodzież to nie tylko popędy, ale to całość, integralne podejście, ujęcie. I taki jest właśnie program wychowania do życia w rodzinie. Więc myślę, że to, co jest naszym zadaniem, nauczycieli, dyrektorów, ale przede wszystkim rodziców, to nie pozwolić na wprowadzenie tej permisywnej edukacji seksualnej, pisać protesty, być przede wszystkim w niedzielę na akcji Stop Deprawacji w Edukacji i włączyć się przede wszystkim też w życie szkolne.
Dziękuję serdecznie za przyjęcie zaproszenia do naszego studia.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję również Państwu i do zobaczenia.